Tak, wykrzyknik, wykrzyknik 11. Wykrzyknik 11, bratku. Możesz wziąć lówkę? Możesz, możesz, no przecież strzelił, no wyjedź na niego, Betonie, no strzelił, no. A pierdolę. O. O Jezus Maria! Nie no, to jest takie kino! To jest za mocne! Nie no, stary! To jest po prostu jakiś inny świat dzisiaj. To, o mój Boże święty!